Szanowni Państwo, zapraszam serdecznie pana Michała Wendrowskiego, prezesa zarządu firmy Rublon.
Wszyscy się uwierzytelniamy każdego dnia, zwłaszcza w świecie służbowym, logując się do komputera czy czytając pocztę. Przed pandemią większość z nas musiała dotrzeć do biura, żeby uzyskać dostęp do swoich danych firmowych, a praca zdalna spowodowała, że takie narzędzia jak V P N-y czy zdalny pulpit stały się narzędziami codziennego użytku. I teraz, jeżeli lekko potraktuje się kwestię zabezpieczenia dostępu do infrastruktury I T, to może to się skończyć źle. A wynika to z tego, że jest bardzo duża popularność kryptowalut, które przecież są fundamentem olbrzymiego sukcesu ataków typu ransomware. Początkowo duże przedsiębiorstwa były targetowane takimi atakami, ale dzisiaj te ataki są już na tyle zautomatyzowane, że wręcz opłaca się atakować mikrofirmy, nawet działające na polskich wsiach. Więc widzą Państwo, że uwierzytelnianie jest właściwie kluczem do bezpiecznego realizowania misji swojej organizacji. I opowiadam o tym Państwu, ponieważ reprezentuję spółkę Rublon, która jest polskim producentem rozwiązania do wieloskładnikowego uwierzytelniania, po angielsku Multi-Factor Authentication, stąd skrót M F A. Więc czym jest Rublon? Jest to platforma, która umożliwia scentralizować całe M F A w organizacji, zabezpieczyć praktycznie dowolną technologię stosowaną w przedsiębiorstwie, od sieci po serwery, punkty końcowe i aplikacje. Działa to w ten sposób, że pracownik podaje swoje dane logowania, następnie musi się zweryfikować i to może zrobić przy pomocy na przykład pusha, który otrzymuje na telefon i następnie uzyskuje dostęp. Tutaj jest taki krótki wykaz tych różnych technologii, z którymi jesteśmy w stanie się zintegrować, więc są tu różnego rodzaju V P N-y, ale również wszelkie technologie Microsoftowe poprzez natywne konektory, które sami stworzyliśmy, aplikacje webowe, cloudowe i tak samo serwery Linuxowe poprzez S S H. Tutaj widać komponenty, czasu nie mam, żeby je za bardzo skomentować, ale myślę, grafiki tutaj już wiele mówią na ten temat. Szeroki wybór metod uwierzytelniania, który oferujemy, to jest istotne, żeby wiedzieć, że można stosować naszą aplikację mobilną do uwierzytelniania, ale też na przykład Microsoft Authenticator, klucze sprzętowe, które są niepodatne na ataki phishingowe, może zadzwonić telefon, który stoi na biurku, albo mogę dostać S M S a z kodem jednorazowym, może też linka S M S-em.
czy maila. I administrator sam decyduje o tym, która metoda może być użyta przez jakiego typu użytkowników. Łatwo się Rublona implementuje, jest łatwy w obsłudze. Pozyskaliśmy ponad czterystu klientów na świecie w ponad pięćdziesięciu państwach. Właściwie dziewięćdziesiąt dziewięć procent naszych klientów jest spoza Polski. Są to też instytucje publiczne czy samorządy. Partnerów w Polsce pozyskaliśmy w tym roku już dziesięciu, szukamy kolejnych, więc zapraszam do współpracy. Najczęstszy use case Rublona to jest ochrona zdalnego dostępu pracowników do systemów I T. Jesteśmy firmą, która wywodzi się z grupy Astec, mająca już trzydzieści lat ponad. Certyfikat I S O dwadzieścia siedem tysięcy jeden posiadamy. Różne wyróżnienia otrzymujemy. Korzyści, które wynikają z wyboru Rublona, to przede wszystkim zapewnienie zgodności, głównie temat N I S dwa, różnorodne uwierzytelniacze, właśnie te klucze sprzętowe chociażby i różnego typu aplikacje mobilne, kompatybilność z technologiami, też ze standardowymi metodami, protokołami uwierzytelniającymi, skalowalność, więc bez problemu możemy jutro dorzucić sto tysięcy użytkowników na taką platformę. Jest dużo planów na przyszłość, też nie mam czasu, żeby teraz o tym opowiadać. I to by było tyle na temat samej platformy Rublon. Ja uważam, że Polska potrzebuje takiego rozwiązania, ponieważ jest to rozwiązanie, które pomaga zarówno najmniejszym firmom, ale też największym. Nasz największy klient zatrudnia kilkaset tysięcy osób i jest to rozwiązanie, które właściwie wprost aktywnie chroni przed atakami, blokując różnego typu rodzaju ataki, dostępy, bo oczywiście monitorować należy, należy zbierać dane, przetwarzać logi. Na soka na przykład niestety nie wszystkich stać, ale uwierzytelnianie jest czymś, co zapewnia duży poziom bezpieczeństwa, no bo uwierzytelniamy się wszyscy każdego dnia. Dziękuję.